Endometrioza przez swoją charakterystykę, że zmienia anatomię, czyli wyobraźmy sobie, że kładziemy teraz na tym stole każdy z nas wszystko, co ma, czyli zegarek, portfel, y, klucze od domu, tutaj razem polewamy to wielkim wiadrem butaprenu albo jakiegoś superkleju, wychodzimy na godzinę, wracamy za godzinę i ja mówię do Państwa tak: panie y, redaktorze, proszę wyciągnąć klucze.
Mhm.
Pan sięga, nie idzie. Panie Magdo, proszę zabrać dowód sobie. Tak jest z endometriozą. W środku brzuchu kobiety, która choruje na endometriozę, mamy zlepione, stopione, stopio, stopione organy ze sobą, zlepione, w których nie ma granic.
To u ciebie było, Magda. Mhm.
Naciek na pęcherz moczowy, na jelito, na moczowód. Wszystko ze sobą jest stopione i w tym jest wtopione, zajęte unerwienie. Te kobiety wyją z bólu. Nie mają pomocy, lądują w tygodniu pięć razy na sorze. Mówi im się, taka pani uroda. E, idą do lekarza. Lekarz co robi? Ja, ja kiedyś, ja kiedyś
Taka natura też się mówi chyba, nie? Że o, to obfite to natura.